Wybory odbyły się w dwóch turach. W pierwszej turze kandydowali pan profesor Bohdal, profesor Hesse, profesor Kukiełka i profesor Szymański. W wyniku głosowania w pierwszej turze wyborów profesor Bohdal uzyskał pięćdziesiąt dwa głosy, to znaczy czterdzieści dziewięć i pół procent ważnych głosów. Gdyby jedna osoba więcej była za, mielibyśmy tylko jedną turę. No ale tak w ten sposób doszło do drugiej tury. I do drugiej tury, do drugiej tury zakwalifikowali się pan profesor Bohdan, Bohdal i profesor Hesse. I właśnie w drugiej turze na uprawnione głosowanie sto siedem osób głosowało sto sześć. To była wyjątkowo dobra frekwencja. Wymagana większość głosów wynosiła pięćdziesiąt cztery i w wyniku głosowania pan profesor Tadeusz Bohdal uzyskał sześćdziesiąt trzy głosy, co stanowi pięćdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte ważnych głosów. I w związku z tym został wybrany na rektora na następną kadencję.
Miło jest mi spotkać się z Państwem i chciałbym tutaj na początku powiedzieć, że w naszej uczelni to ja już jestem czterdzieści lat. Właśnie w czerwcu będzie mijać ten okres, kiedy jako kandydat na studia, młody maturzysta, przyjechałem do Koszalina, zdałem egzaminy wstępne i zostałem przyjęty na pierwszy rok studiów na Wydziale Mechanicznym. No i tak już zostało. Po czterech latach uzyskałem tytuł inżyniera i zostałem zatrudniony w Katedrze Techniki Cieplnej i Chłodnictwa przez mojego promotora. I od tej pory tak awansowałem od asystenta przez adiunkta, profesora nadzwyczajnego do profesora zwyczajnego. To jest właściwie moja tutaj macierzysta uczelnia, ja jestem jej oddany i bardzo zadowolony, że mogę tutaj pracować w tej uczelni dla jej dobra, no i dla swojego dobra, bo cały mój dorobek naukowy w głównej mierze związany jest z badaniami prowadzonymi w ramach naszej Politechniki Koszalińskiej.
Ta frekwencja <clears throat> wyborcza, te sto sześć osób, czyli te dziewięćdziesiąt dziewięć i jedna dziesiąta procenta, to świadczy o tym, że społeczność akademicka Politechniki Koszalińskiej bardzo poważnie traktuje wybory swojego lidera, swojego rektora. Jest to całkowite przeciwieństwo innych przypadków, które znamy w życiu społecznym i chciałem podkreślić jeszcze raz właśnie tą odpowiedzialność i zaangażowanie wszystkich <clears throat> w to, aby uczestniczyć w tym najważniejszym akcie w uczelni.
Szanowni Państwo, rektor elekt profesor Tadeusz Bohdal jest wieloletnim pracownikiem naszej uczelni, jest absolwentem naszej uczelni. Jest tutaj dłużej niż obecny rektor. Jest znany mi od początku, kiedy przyszedłem do Politechniki Koszalińskiej. Nie ukrywam satysfakcji również z tego wyboru, gdyż upatruję w nim pewnego rodzaju kontynuację polityki rozwoju Politechniki Koszalińskiej w zakresie infrastruktury, jak i w zakresie nowych kierunków kształcenia i uprawnień do doktorskich.